Mario, czy ty wiesz, kim naprawdę jest maleńki twój bohater? Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia on rządzić będzie światem?
W środę już od wczesnych godzin porannych całe Biłgorajskie Centrum Kultury rozbrzmiewało najpiękniejszymi kolendami i pastorałkami, dodatkowo w kilku językach. Już po raz jedenasty odbywały się bowiem przesłuchania do festiwalu kolęd i piosenek świątecznych Gaudium. W tym roku wyjątkowo tylko w Biłgoraju.
Ze względów technicznych postanowiliśmy zorganizować przesłuchania jedynie w Biłgorajskim Centrum Kultury. Nie zmienia to jednak faktu, że tych uczestników mamy bardzo wielu. Zgłosiło swój udział do festiwalu blisko sześćdziesięciu wokalistów i zespołów muzycznych z różnych placówek. I są to szkoły, domy kultury, studia wokalne działające na terenie województwa lubelskiego.
Diabeł przy oknie pije okropnie, brak mu na święta przyjaciół. Tobie jest lepiej, gwiazdkę masz przecież, w niej odnajdziesz to, coś stracił. Taka jest moja pastorałka, złączył śnieg biedny świat w kawałkach. Hej, kolenda, kolenda.
Festiwal Gaudium organizowany jest przez Szkołę Podstawową numer jeden imienia Sługi Bożego Księdza Prymasa Stefana Kardynała Wyszyńskiego we współpracy z Biłgorajskim Centrum Kultury. Do udziału w nim zaproszeni zostali soliści oraz zespoły muzyczne działające przy domach kultury, szkołach muzycznych z terenu całego województwa lubelskiego.
Przesłuchania są konieczne, jako że liczba jest bardzo duża, ale też poziom. Poziom wykonawców, solistów, zespołów jest bardzo wysoki. Pod względem właśnie technicznym są świetnie przygotowani, mają bardzo dobrze dobrany repertuar. Myślę, że jest to też wielka zasługa instruktorów, opiekunów tych młodych artystów, którzy dbają o to, żeby ten warsztat był coraz lepszy, żeby prezentacje były na coraz wyższym poziomie. Tutaj e, chylę czoła przed nimi, e, bo naprawdę do, do wielki trud z ich strony jest podjęty, żeby właśnie tak dzisiaj wspaniale się ci młodzi artyści zaprezentowali.
Bajas del valle que la nieve cubrió. Los pastorcillos quieren ver a su rey. Le traen regalos en su De su ron, rom pom pom pom, rom pom pom pom.
Festiwal to przede wszystkim promocja śpiewania kolęd w różnych językach, ale też poznawanie kultury innych krajów, popularyzacja śpiewania kolęd i piosenek oraz oczywiście prezentacja młodych talentów. Koncert laureatów odbędzie się jedenastego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku i jak zawsze połączony będzie z akcją charytatywną.
Chciałam podziękować naszym patronom, którzy już od wielu lat wspierają nasze inicjatywy i to dzięki nim możemy organizować to wydarzenie. I wśród tych patronów jest burmistrz miasta Biłgoraj, Rada Miasta Biłgoraj, starosta biłgorajski. Wśród sponsorów naszego festiwalu są też stali nasi tacy przyjaciele. Jest to hotel, restauracja Sitarska, restauracja Cafe u Dorosza. Wspiera nas również Rada Rodziców przy Szkole Podstawowej numer jeden w Biłgoraju oraz P T T K Oddział Biłgoraj.
Kiedy na świat przychodził Boży Syn, choć Panem niebios przecież był, na sianku w żłobie pościelili mu, pod główkę dali garstkę mchu.
W połowie listopada odbyły się zamojskie spotkania taneczne dla par dorosłych organizowane przez Szkołę Tańca Myka. Istotą tego spotkania nie była turniejowa rywalizacja, tylko wspólna zabawa dorosłych par tańcem towarzyskim. Zarówno turniej, jak i zaplanowany bankiet nie odbywał się jak zawsze w hali sportowej, tylko w sali balowej pensjonatu Myka. Tancerze z Biłgoraja przywieźli kolejne puchary i dyplomy do kolekcji oraz nowe doświadczenia z dużych parkietów tanecznych.
Closer, closer now. Kiss me, honey, honey, kiss me. Thrill me.
Natomiast w ostatnią niedzielę, czyli ósmego grudnia, odbył się drugi amatorski mikołajkowy turniej tańca towarzyskiego o Puchar Wójta Gminy Żółkiewka, organizowany przez Top Art Lublin. Biłgorajskie Centrum Kultury reprezentowało aż osiemnaście dorosłych par. Była to najprawdopodobniej najliczniejsza grupa wystawiona z jednego klubu.
Poziom w rywalizacjach dorosłych był naprawdę wysoki i to już w kategorii brąz. Nie lada wyczynem było dostać się do finałowej szóstki, zaczynając rywalizację od ćwierćfinału. Trzeba było popisać się też dobrą kondycją. Turniej zorganizowano z myślą o parach początkujących na różnym stopniu zaawansowania i w każdym wieku. Organizatorom zależało również, aby każdy mógł cieszyć się świętem tańca i zdrowo rywalizować na parkiecie wśród różnych klubów, szkół tańca czy domów kultury. Atmosfera na parkiecie i w szatniach była rewelacyjna. Miłośnicy tańca, czyli grupa z Biłgorajskiego Centrum Kultury, pokaże się również na scenie B C K. Zapraszamy już dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku oczywiście na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy oraz w lutym na koncert karnawałowy, który odbędzie się w Biłgorajskim Centrum Kultury.
Welcome to the room of people who could be belonging to dark away.
W informacjach biłgorajskich mówiliśmy już o mikołajkowym turnieju charytatywnym. Kolejną akcją, która organizowana była w tym tygodniu w Zespole Szkół Budowlanych i Ogólnokształcących, był świąteczny koncert piosenek i kolęd w językach obcych. Wszystko to po to, by wspomóc poprzez zbiórkę pieniędzy leczenie ucznia szkoły Piotra Kozaka.
Noel, Noel, come and see what God has done. Noel, Noel, the story of amazing love, the light of the world, given for us.
W koncercie uczestniczyli zaproszeni uczniowie wszystkich szkół podstawowych i średnich z naszego miasta. Koncert w Biłgorajskiej Budowlance odbył się pod hasłem Serce na Gwiazdkę i był podsumowaniem akcji charytatywnych organizowanych już od października. Zebrana kwota przeznaczona zostanie na opłacenie rehabilitacji Piotra. Zbiórki prowadzą również wolontariusze szkolnego koła Caritas. Sam koncert objęty został patronatem przez posłankę Beatę Strzałkę oraz starostę Andrzeja Szarlipa.
Myślę, że dzisiejszy ten koncert będzie pięknym podsumowaniem waszych inicjatyw, waszych podejmowanych działań dla waszego kolegi. Ja jestem, szczerze powiedziawszy, zbudowany tą piękną postawą, w której wyrażacie empatię do drugiego człowieka. To jest szczególne, szczególnie ważne właśnie w tym okresie, w który wchodzimy, w okresie świąt Bożego Narodzenia. To, że potrafimy się dzielić, to jest niezwykle ważne dla nas wszystkich i myślę, że przyniesie to wymierne efekty dla Piotra, któremu życzę z całego serca powrotu do zdrowia.
Ta kolejna już akcja organizowana w szkole połączyła działania nie tylko uczniów szkoły, ale też wszystkich ludzi dobrej woli. Dzięki Państwa pomocy łącznie udało się zebrać ponad sześćdziesiąt tysięcy złotych.
Ciągle nam czegoś brak i nie pytaj, czemu tak.
Przecież nam ty lepsze zmieniać świat.
Kolejny raz w Biłgorajskim Centrum Kultury odbędzie się Wieczór Kolęd Wschodniosłowiańskich. Koncert zaplanowany został na niedzielę piętnastego grudnia w sali widowiskowej. Kolendy są takim wspólnym mianownikiem dla wszystkich chrześcijan, przypomina ksiądz Korneliusz Wilkiel.
Wszyscy jeszcze teraz oczekujemy, a niebawem będziemy obchodzić święta Bożego Narodzenia. Będziemy obchodzić święta Bożego Narodzenia, które to są uroczystym przywitaniem tutaj wśród nas na ziemi nowonarodzonego Zbawiciela, który przyszedł na świat, ażebyśmy my mogli mieć życie wieczne. I każdy wierzący chrześcijanin to potwierdzi i dlatego też nasz koncert nazywa się koncertem kolęd wschodniosłowiańskich, ponieważ nie możemy dzielić kolęd na prawosławne, na katolickie. Te koncerty pokazują też właśnie to, że te kolendy są często bardzo podobne. Różnią się językiem, różnią się może melodią, ale w kolędach wychwalamy to samo, właśnie nowonarodzonego Bogomłodzieńca.
Podczas koncertu wystąpią dwa chóry. Chór parafii prawosławnej Wszystkich Świętych Ziemi Wołyńskiej, Wołyńskie Dzwony, pod dyrekcją Marii Fedosiuk-Wisłockiej z Łucka oraz chór parafii pod wezwaniem Świętej Marii Magdaleny w Biłgoraju pod dyrekcją Ireneusza Pietrzniaka. To kolejna już odsłona tego wydarzenia.
Gościliśmy dotychczas już chóry z Polski, z zagranicy. Był męski chór Perfektum z Kijowa, gościliśmy chór sióstr Prawosławnego Monasteru Opieki Matki Bożej w Turkowicach, chór Chełmskiego Centrum Kultury Prawosławnej Chełmszczyna oraz w ubiegłym roku również chór Ziemi Biłgorajskiej Echo.
Organizatorami koncertu są Parafia Prawosławna pod wezwaniem Świętego Jerzego w Biłgoraju przy współpracy z Lubelskim Instytutem Kultury Prawosławnej oraz Biłgorajskie Centrum Kultury.
Tegoroczna edycja Wieczoru Kolęd Wschodniosłowiańskich w Biłgoraju odbędzie się piętnastego grudnia o godzinie szesnastej w sali kinowej Biłgorajskiego Centrum Kultury i w imieniu swoim, organizatorów oraz wszystkich zaangażowanych w to przedsięwzięcie chciałbym serdecznie zaprosić telewidzów Biłgorajskiej Telewizji Kablowej do uczestnictwa w tym koncercie, ale przede wszystkim do wspólnego kolędowania.
Elza, uciekaj stamtąd! Nie możesz skoczyć za mną w ogień. To lepiej trzymaj się od niego z daleka.
Magia ma nieodparty urok. Bez ciebie Elza może się w niej zatracić.
Za wszelką cenę bronić Arendelle.
Wierzę w ciebie, Elza. Mocniej niż w kogokolwiek innego.
Alicja. Dobrze zapamiętałem?
Ma świetną pamięć.
Zaczynam wierzyć, że to przeznaczenie.
Jest miły, jest inteligentny, uprzejmy.
No i ma pieniądze, to mało?
Nie kocham go. Ktoś poprosił mnie o rękę. Teraz to mówisz, za tydzień bierzesz ślub.
Niedźwiadku, już jesteś chyba zajęty. Podziękuj pani ładnie.
The world is being invaded by monsters, but I suppose you don't want to hear about that.
Mister Jones, the committee is waiting.
I do have a story, but if I tell it, six innocent men will die.
Speak the truth, regardless of the consequences. It's your duty, and it is our right to, to hear you.
Alio?
Paul, this is Gareth Jones in London. Uh, listen, I'm on my way to Moscow.
Listen, I really need to talk to you. I found something big. It can break this story wide open. It's worse than we thought before.
Paul?
To jest instynkt. Przeczucie. To moc połączyła nasze losy.
Nie jesteśmy sami. Na nasze wezwanie inni też staną do walki.
Ciągle ktoś mówi, że mnie zna. Ale to nieprawda.
Ja cię znam.
Jakżeż długo czekałem. I wreszcie ta wasza jedność będzie waszą zgubą.
Co ty...